A więc witajcie w kolejnym odcinku z testowania Rotwood Demka. Demka przygotowanego tutaj przez twórców, głównie skupiającego się na walce. Teraz kliknąłem ekwipunek, czyli mam mój spirit, shooting spirit, czyli mamy spirit w butelce po prostu, który odnawia mi HP. Tutaj mam jeszcze jakieś dwie rzeczy, core stone do ulepszania bardzo dużych i ważnych przedmiotów. Mam mój podstawową broń młotek. Aha, o tutaj od tej babki w poprzednim odcinku można było ulepszyć właśnie różne rzeczy, ale teraz widzę, że mogę zabierać tylko dwie. Tylko dwie na misję, ewentualnie może będzie jakieś ulepszenie, żeby więcej, ale mam pancerz i takie coś, co jakby kiedy się turlam, to ranię przeciwników. Tu mam moje staty, mam moją broń, i mam mnóstwo różnych dziwnych rzeczy, jak tam też materiały. Okej, spoko, jedziemy na misję, wyruszamy. I cała jest mapka, patrzcie, jest boss, jest mini boss, którego już odkryłem, materiały, których odkryłem lub nie. Great Rotwood Forest, tak, wielki tam las Rotwood. Dobra, lecimy. No, myślę, że powstaną z tego jakieś u mnie 3, 2 materiały, jakoś tak. O, i mogę od razu wybrać jakąś moc na początek. Albo po prostu mamy 20% szybciej biegamy, z tego co rozumiem, run speed, ok, albo... Czyli możemy mieć tarczę i odnowi mi potiona, ale potiona ja mam zawsze na starcie, zaczynam z potionem. Weźmiemy przyspieszenie. Muszę też testować ten pominięcie tych mocy, czy to odświeży mi je, czy coś innego da, zobaczymy. I wyruszamy na przygodę. No, czyli myślę, że jak tutaj nie uda mi się przejść tego zapewne pierwszej lokacji całej, nie chciałbym dojść do bossa, może go nawet pokonać. Muszę te kombosy zaraz potestować, zobaczmy go. Raz, raz, dwa i o, raz, raz, raz. O. Ty, coś tam faktycznie się udało. Raz, raz. Iu, dobrze. Czyli warto prawdopodobnie korzystać z kombosków. Pieniądze. Idziemy w dół, pomoc jakąś. I przede wszystkim pamiętać atakować z góry do dołu. Oj, te małe są strasznie denerwujące, bo mają szybki atak i ja często nie zdążę przeprowadzić mojego, o, tego superaśnego ataku. Tak, komboski bardzo fajne. Uciekł. To był twój błąd. Gnoju.
<laughs> O! Ach, znowu zrobiłem ten błąd, nie? Że chciałem zaatakować tym długim atakiem obok tego kurwika. Ale mamy mockę. I tym atakiem turlającym się powinienem ranić ich, tych wrogów, ale coś chyba nie do końca to działa. No, okej, wybieramy moc. Co? Order of the... Czy to jest to? Skill mój? Nie wiem. For each consecutive hit. Nie wiem czym jest order in the court, czyli jakiś, prawda, spokój w sądzie, przetłumaczając to tak normalnie, ale nie wiem, czy to jest jakiś skill, czy to jest to. A tak, to to. To jest to. Czyli zadaję 100 obrażeń za każdego chyba przeciwnika, którego nim trafię. Ciekawe, albo... A, im więcej mam komba, tym szybciej biegam. Weźmy to, albo... A, dobra, Boże, ja myślałem, że to jest w ogóle skip, jako że tego, żeby <laughs> odświeżyć te moce inne, ale można pominąć, żeby więcej pieniędzy mieć. Nie, dobra, bierzemy to. Im więcej wrogów będzie w zasięgu, tym mocniejsze będzie pierdzielniecie. Wow, to się tutaj pojawiło, super. <laughs> Tak, poluję na swoje ofiary. Rzodkiewki, jakieś czy kalarepy. Najwięksi wrogowie ludzkości. Uniki? Ta. Koło tych gnojców. Nie ma w ogóle sensu tego używać super ataka. O, <laughs> jak on to uniknął? Piu. Piu, pum, piu, piu, pum, piu, piu. Tak, mniej więcej to na jedno combo się da takich wieśniaków tutaj wszystkich posprzątać. Dobrze, dobrze. <laughs> Nie w tę stronę. Mała. I więcej kaski. Za tą kaskę jeszcze chyba nie odkryliśmy niczego, nie? Bo na pewno jest jakiś sklep po prostu po drodze można wybrać, żeby pójść i tam pewnie kupić jakieś wzmocnienie albo permanentne, albo i nie. Dobra, uwaga, bo tu jest ich teraz za dużo. O, kurczę, tylko jednego jeszcze mnie dotknął. Kurde, oszukali mnie, w ogóle miałem tym właśnie unikiem. Ej, teraz się strasznie mi z tym źle. O, ty teraz nagle zaatakowało go. A, czyli muszę kompletnie centralnie w nich zrobić ten unik. No. Znaczy w sumie nie jest to jakieś złe. Bo nie bije najmniej, ale no, kurde, trochę. O! Ile ich... Się przewróci pewnie.
O, <laughs> taki. Ciekawe. Czyli unikiem muszę konkretnie w przeciwnika walnąć. Nie wiem, czy mi się to do końca podoba. Myślałem właśnie, że jakby jak się o mnie otrze, chociaż to już będzie obrażonka. Tak, to takie... Ech. Aha, to już było, albo... Przeciwników, który ten ma większe szanse na kryta. No dobra, weźmy już to, jak wchodzę do nowego, z tego co rozumiem, właśnie pobojowiska, to jest super ten. Ulepszenie już istniejącej mocy albo znak zapytania. No nie wiem, spróbujemy ulepszyć jakąś moc, zobaczymy, co się stanie. Że zakładam, że to ulepszenie istniejącej mocy, bo tak, no ty. Mamy kowala. Co tam, kowal, powiesz? Jaszmin, Jaszmisz. Nic ci się nie stało w tym rozbiciu się tego helikopterka, kim jesteś? A, pamiętam cię, bla, bla, bla. Wiedziałem, że mnie pamiętasz. No, mówię, to można spoko sobie poczytać, ale nie w tym demie, nie teraz, nie? To nie na tym polega, żeby marnować czas teraz, żeby to i tak zapomnieć za 5 sekund. Można ulepszyć moc, tak, proszę, zrób to. Można mieć jeszcze szybsze bieganko, albo aha, przecież w sumie takie te moce, takie. <laughs> Dobra, nie wezmę sobie to. Można byłoby... A, o 15%, no nie jakoś potężnie, ale przynajmniej wiemy już nas, że można wydać te pieniądze. No, do czegoś to się przydaje. O nie, uwaga! <laughs> Nie. No ten bombowiec tutaj jest. Uwaga. Super. Dawaj, ty tutaj sfailuj to. Bam. Ja spróbujmy jakieś właśnie te takie... Łączyć to bardziej w te kombosy, bo widzę, że to zadaje całkiem fajne obrażenia. I to za każdym razem bije? W sumie niby ta, czyli mogę się cały czas obracać we wroga i to go bije. To naprawdę nie najmniejsze obrażenia. O, patrzcie, 61. A mój zwyczajny atak praktycznie zadaje po 50-60, nie? Kurde, może w sumie w tym uniku turlającym się coś jest. Tylko że ten unik jest taki strasznie mały. Nowa moc albo potion. Ach, dobra, kij z tym. Jak coś, to będzie trzeci odcinek, tam jakoś bardziej to spróbujemy ogarnąć, żeby wygrać. Ciekawe, czy jest jakaś broń zasięgowa w sumie. Uwaga, uniki! O, jak on mnie zaatakował w dół? Co za oszust. O, co to był? No, a krytyk to był pewnie.
I turlanko, turlanko. Turlanko. <laughs> A bo ciekawe, czy jak jestem w locie, to właśnie czy oni mogą mi zadać obrażenia. O, o, o. Tak, kombosy najlepsze. Dawaj moc. Jest nią critical tego albo... Kurczę, criticale tak rzadko wchodzą. A to, kurde, do dupy moce. Szkoda, że nie da się jakoś tego właśnie zrefilować albo odmienić jakoś. Może później się da, nie? O, patrzcie, tutaj też mamy nawet już zaznaczone na większą ilość graczy. Szczerze wam powiem, ten conjure też zostaje tylko i wyłącznie chyba do końca jednej mapy, kiedy mnie zabiją albo wracam do wioski, to nic mi to nie daje. Ech, nie wiem, co byłoby więcej warte. Dobra, no weźmy to. Ale słabe moce, słabe. Myślałem, że coś lepiej będzie. Dobra, co to jest? A, mini boss, o kurde. Znowu pewnie ten jakiś koczkodan. Żabołak. O właśnie, Garleno Yamato. Dobra, teraz trzeba... O, co ty? Jak ty mnie... Nie, dobra, musimy się napić w takim razie. Widzę, że bombowce tutaj mnie... Dawaj tutaj drzewko. U. Uwaga, unik, dobra. Trzy ataki, pamiętamy. Żeby on swojemu przywalił, to byłoby fajnie. O, uwaga. Taktycznie, taktycznie, bo to jest na spokojnie. Nie ma żadnego czasu. Ten się przewrócił. <laughs> Przywalił mu. Dobra, jedne drzewka, bo one mnie bombardują ciągle, nie? O Jezu, ja pierdzielę. Ten se sfailuje. Drzewka rozwalone. Ty załatwiony. Boss tam <laughs> szarżował swojego kolegę. Ty, a jakbyś wdepnął tak w bombę? O, proszę, 200 obrażeń. O, uwaga, będzie machnięcie pałą. O, uwaga, do góry. O, nie, nie, uderzył, ale oszustwo. Widzieliście, byłem nad nim, a tą no, to właśnie o to chodzi, że to trzeba po prostu zrozumieć.
Jakie on ma zasięgi tych ataków. Bo to nie jest do końca logiczne. To jest po prostu jakiś tam skrypt, nie? I spoko. O, i widzicie, byłem tutaj, tutaj, a on macha przed sobą, nie? No, dlatego to jest na spokojnie. Zaraz już wiem, że jakby po prostu <laughs> nie ma sensu się z nim bawić. Ale też miałem do dupy te moce, mi się wydaje. Nie, praktycznie w ogóle mi nie pomogły, nie? To jest gówno, już widzę, to było totalne gówno, to może być, to jest też do dupy. O, reset, szybki reset. No i to jest roguelite. Wracamy do bazy, ulepszamy się, jestem coraz potężniejszy. Kurde, ale właśnie takie... Szczerze wam powiem, a i mam dwa gemstone'y, gem core stone, ciekawe skąd tak naprawdę. I mamy no właśnie przede wszystkim kowala, ale dobra, to najpierw może do niej zajdźmy. Pokaż mi, co tam masz na sprzedaż. <clears throat> No, te dodge nawet tam... Nie jest to takie złe, ale też nie jest jakoś super dobre. Run, ja po prostu więcej prędkości. Tutaj mógłbym mniej obrażeń. Ech, takie tamten. Dobra, zobaczmy najpierw też tu. Udało ci się, no udało, udało. No. Co on tam wytwarza? Młotki, włócznie, działa. Jakieś strikersi, tak, tak. My musimy tylko donieść materiały i będzie good. O, proszę, <laughs> kuźnia zrobiona w sekundę. Klejnoty. Max Health, co to jest? Wydaje mi się, że tak w Diablo, że mamy jakieś klejnoty i możemy je wkładać do broni lub pancerzy, żeby były jeszcze lepsze. Nie takie malutkie bonusiki, ale tylko z nich można dostać, z klejnotów prawdopodobnie. No właśnie, tylko na bronie z slotami, które mają na te klejnoty. Super, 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 super. I tu można sobie podejść i właśnie różne klejnotki. A, tylko nie ma żadnych. <laughs> Super. Wykuj mi coś może nowego, stary. Ty, można... Aha, wykuć sobie nową broń. Rzadkość, czyli mamy różne rzadkości. Można wykuć sobie też za dwa gemstone'y te klejnoty takie, żeby zwiększyć właśnie do broni różne bariery. Dobra, a to co to jest w sumie? Bo czy to się coś mocno ulepsza? Obrażenia o 2 się zwiększą? Czy ja to w ogóle odczuję? Trochę takie, kurde... No nie wiem, czy ja to <laughs> chcę. Niewiele mi się to wydaje. Chodźmy jeszcze tutaj zobaczyć, u tej babki właśnie chciałbym na pewno coś kupić. To, więcej pancerza. Moje życie potężnie wzrosło. A zróbmy to dla testu. Zrobię sobie to.
Od ataków wręcz. Będę otrzymywać mniejsze obrażenia o 5%. I inwentory. Pokażcie mi to proszę. Ta. Czyli niestety to się potwierdziło, że mamy albo musimy wybierać, nie? Kurde, szkoda troszeczkę. Ale pewnie jest jakaś opcja, żeby zwiększyć do 3 co najmniej. Myślę, że tutaj tak ładnie wygląda, nie? Jakieś jedzonko jeszcze będzie, toniki. Dobra, czyli jednak wracam. <laughs> Jednak wracam, weź mi wy... Aha, nie mogę, bo już zrobiłem tamte. Dobrze, dobrze. No to kolejne przygody. Musimy zobaczyć przynajmniej tego bossa, co tu jest dostępnego, a najlepiej go będzie pokonać. To było w sumie takie fajne zakończenie dema, gdyby udało mi się rozwalić tego bossa, ale no mówię, to trzeba dokładnie zrozumieć te momenty, kiedy trzeba unikać, a kiedy trzeba bić. Dobra, kiedy wchodzimy na nową arenkę, 30% jesteśmy szybsi przez 30 sekund. Ech. Kiedy zabijemy wroga... O, to jest świetne, naprawdę ten post-kill zoomies. Po zabiciu wroga jesteśmy tam przyspieszeni naprawdę potężnie. Na 2 sekundy. Idealne, żeby uciec właśnie. Chociaż na uniku by wolałbym bardziej. Już od razu bomby? No, już mnie uderzył. Cudowne rozpoczęcie pierwszego pojedynku. O, to też nie rozumiem, dlaczego czasami wrogowie jakby są pod wpływem jakiegoś tam stuna, a czasami nie. <laughs> O! A uwaga, bo ja tam stoję. O. No, na szczęście, bo mi nie zadało tych obrażeń. Moc. Zadajmy więcej obrażeń, albo wszystko, co zniszczymy... A, anything breaking the environment shatters into two projectors that deal... A sprawdźmy to, tego jeszcze nie braliśmy, to jest nowe jakieś zaostrzenie. Kiedy niszczymy tego coś z otoczenia, czyli na przykład z tego rozumiem na przykład to. Tak, a tylko że <laughs> ale nie, oszukali mnie, właśnie myślałem, że to auto, chyba że będą auto nacelowane te pociski, nie? Bo to dużo bije, 500 i to 2 to 1000 obrażeń. Ale no właśnie pytanie brzmi, co ja tu mogę zniszczyć? O, może to. O, <laughs> dobrze. I co? I teraz zobaczmy. Nie, <laughs> to jest gówno. Nie, co ja wybrałem? <laughs> Dobra, wybrałem... O, akurat mnie uderzył. Wybrałem to, żebyście wy nie musieli wybierać i wiedzieć, że to jest do dupy. O, rozpaćkany.
<laughs> Nie, to powiem tak, mogło być lepiej opisane, prawda? Opisówka w takiej grze jest dosyć ważna. No i znowu, widzicie to? Nie rozumiem tego. Naprawdę, raz wystarczy, że go jakby po prostu bije i jest good, a raz nie. O, co to było? No, mnie uderzył nie wiadomo czym. No to... <laughs> Naprawdę, te zasięgi takie... No, coś zwyczajne moby mnie biją tak po prostu. Nie mogę zrozumieć, na jakiej zasadzie działa właśnie stunowanie przeciwników. Naprawdę, autentycznie. Raz zwyczajnie można ich... Nic nie robią, kiedy ich atakujemy, a nagle leją cię jak niby nigdy nic, nie? Nie otrzymują w ogóle żadnego ogłuszenia. No, ołówek może być dobrą bronią. Tak, John Wick coś o tym wie. Gówno. A, znowu jesteśmy najszybszym bohaterem na świecie. Po zdodżowaniu. Jestem przyspieszony o 40 sekund, czy to widać? Chyba ta. Tak, a nawet widać, że pod stopami jest jakiś tam dymek, prawda? Kurde, ale to jest trochę irytujące. Wiem, może gdy będę miał broń z lepszym zasięgiem, to się zmieni. Ale no na ten moment jest to trochę irytujące. Sru, sru, bu, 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 bu. Albo czym też do końca są obrażenia? Raz widzicie, one są czerwone na przykład, nie? A raz są takie niebieskie. I chciałbym wiedzieć, co to znaczy. <laughs> O, gra raczej o tym nie powiedziała. Pieniądze. Możemy iść albo do tajemniczej rzeczy, albo do ulepszenia... Dobra, idziemy tym razem do znaku zapytania. Mocy żadnych nie mam fajnych do ulepszenia, <laughs> naprawdę. Ten strzał z dupy jest dziwny. Więc nie przesadzajmy. O, co to za żul? Jakiś kryształowy ćpun. Co to jest? <laughs> Ulepszę twoją randomową moc za darmo. A, ale będzie cię to kosztować... Co? Kawałek palca? Można ulepszyć moc, ale ten... Nie, mam to w dupie. Po co mam ulepszyć tę moc? Nie ma mowy. Spierdzielaj, stary. Jakiś masochista, kurde, będzie palcem mi odcinał. A tak, anime. Ło, tego zanihilowało.
No i widzicie znowu, poturlałem się nawet do niego i nic. Dlaczego? Dlaczego tak się dzieje? Czy ktoś jest w stanie wyjaśnić? Na jakiej zasadzie działa tutaj stunowanie wrogów? Czy stunowanie, przerywanie im animacji ataku. O, i znowu mnie dupnął. Więcej kasy, po co te pieniądze? Moc albo... Dobra, idziemy tutaj, zobaczymy, o co chodzi z tym alchemikiem znowu. Może będę mógł kupić potion, bo to tak, wiecie, pierwsze co się do myśli przychodzi. O właśnie, jest żul. To jest, można odnowić sobie potiona. Coś jeszcze możemy pogadać? A, skończyły mu się supply i to tyle. Te dalej mam tak dużo pieniędzy, a tylko jeden potion mogłem kupić. Trochę to dziwne. O, walka z minibossem. To lubimy najbardziej, prawda? Super przeciwnik. Najpierw trzeba załatwić jego dzieci, żeby mnie nie denerwowały. O, widzę, że trochę się no... O, uwaga! A te miny widzę, że lepiej robią na razie więcej dobrego niż złego. O, tych kurwików to jednak nie lubię. Bo ten, patrzcie, widzicie, on stawia te bomby i ja mogę je na spokojnie mu odpalać pod mordą praktycznie. O, uwaga! <laughs> Ale bardzo mi się podoba to, że wrogowie mogą się sami ranić, nie? To jest takie dosyć... Tylko właśnie nie wiem jak ja... Muszę naprawdę bardzo, ale to bardzo ostrożnie wykonywać moje te wszystkie ruchy. O, widzicie, to machnięcie jest przerażające. Ale już chyba mu pada się. O, uwaga! Uff, dobrze. Uuu, no, czyli go trzeba na spokojnie po prostu. A on, o, i... Co za debil. O, to był krytyk. O, dobra, dobra, pamiętam to, 3 ataki. O, załatwiony boss. No, czyli tak jak mówił stary, synu, to trzeba na spokojnie. Moce tarczy albo moce przyzywania. Ej, bierzemy przyzywanko, może będę miał jakiś pomagierów.
Kiedy double tap dodge, you summon up to portals to... Jakieś portale można tworzyć, żeby się przenosić, albo kiedy zabijemy wroga, przyzwa miniona. Jest! Jest! Miniony! Będziemy zabijać. Ale pająk mi chodzi po tutaj tym, po oknie. Ale z mojej strony, zaraz mi nad głowę wejdzie. Ja cię sunę. Zabijając wrogów będę miał swoje własne miniony. Ciąg dalszy nastąpi.